Matura 2019 z maja, poziom rozszerzony, zadanie 13. Wielomian określony jest wzorem i jest podzielny przez x-2 oraz przy dzieleniu przez x plus 1 daje resztę 6. Oblicz m i dla wyznaczonego m rozwiąż nierówność w od x mniejsze równe 0. Wielomian jest podzielny przez x-2, czyli jeżeli bym podzielił ten wielomian przez x-2, to znaczy, że reszta jest wielomianem zerowym, czyli takim wielomianem, którego każdy współczynnik jest równy 0. Albo co prościej, łatwiej, skoro dzieli się przez x-2, to znaczy, że wartość tego wielomianu dla dwójki jest równa 0. Czyli 2 razy 2 do potęgi trzeciej, m do potęgi trzeciej plus 2 razy 2 do kwadratu, odjąć 11 razy 2, odjąć 2 razy 2m plus 1 jest równe 0. Czyli 16 plus 4m do potęgi trzeciej plus 8, odjąć 22, odjąć 4m, odjąć 2 równa się 0. 4m do potęgi trzeciej, 16 i 8 jest 24, minus 22 to jest 2 i minus 2 to jest 0, czyli to się redukuje. Odjąć 4m równa się 0. 4m przed nawias, w nawiasie zostanie m kwadrat odjąć 1. 4m wzór skróconego mnożenia. To znaczy, że m jest równe 0 lub m jest równe 1 lub m jest równe minus 1. Wielomian przy dzieleniu przez x plus 1 daje resztę 6. To znaczy, że znowu albo wykonam dzielenie przez x plus 1 i reszta, wielomian, który otrzymam w reszcie, musi być równy 6, albo skorzystam z tego, że w od minus 1 jest równe 6. Czyli 2 razy minus 1 do potęgi trzeciej, m do potęgi trzeciej plus 2 razy minus 1 do kwadratu, odjąć 11 razy minus 1, odjąć 2, 2m plus 1 równa się 6. Czyli minus 2, dodać m do potęgi trzeciej, dodać 2, dodać 11, odjąć 4m i odjąć 2, odjąć 6 jest równe 0. M do potęgi trzeciej, nie ma m kwadrat, odjąć 4m, dwójki się redukują, 11, odjąć 8, dodać 3 równa się 0.
Jest to równanie trzeciego stopnia, które mogę rozwiązać, próbując szukać dzielników wyrazu wolnego i sprawdzić, dla jakiego m się zeruje i dzielić. Ale również to zadanie można zrobić metodą grupowania. Ja tutaj zrobię to metodą grupowania, czyli rozłożę środkowy wyraz na minus m i minus 3m. Z pierwszej pary mogę wyłączyć m, mam m kwadrat odjąć 1. Z drugiej pary mogę wyłączyć minus 3 i mam m minus 1. Wzór skróconego mnożenia. Wspólny czynnik m minus 1 przed nawias. Z pierwszego zostanie od razu tutaj pomnożę to m i m plus 1. To zostaje po wyłączeniu i od razu po wymnożeniu to jest m kwadrat plus m odjąć 3 równa się 0. Czyli m jest równe 1 lub delta 1 odjąć 4 razy 1 razy minus 3, czyli 13, pierwiastek z delty, pierwiastek z 13, czyli m jest równe minus b, czyli minus 1, plus pierwiastek z 13 przez 2, lub m jest równe minus 1 minus pierwiastek z 13 przez 2. Ponieważ ten wielomian ma być podzielny oraz przy dzieleniu przez plus 1 dać resztę 2, to znaczy, że tutaj mam i, czyli muszę wyznaczyć część wspólną rozwiązania m równe 0, m równe 1, m minus równe 1 z pierwszego oraz 1 to rozwiązanie z pierwiastkiem i to drugie rozwiązanie z pierwiastkiem. Co oznacza, że i w jednym, i w drugim przypadku jest m równe 1, czyli zostaje m równe 1. Dla takiej wartości parametru m jest i jeden drugi warunek spełniony, czyli dzieli się przez x minus 2 oraz przy dzieleniu przez x plus 1 daje resztę 6. W takim razie teraz przenoszę ten wielomian na drugą stronę i wiem, że m jest równe 1. To skoro m jest równe 1, to znaczy 2x do potęgi trzeciej plus 1 do trzeciej plus 2x kwadrat, odjąć 11x, odjąć 2, 2 razy 1 plus 1 i nierówność, którą miałem w zadaniu, mniejsze lub równe 0, mniejsze lub równe 0. 2x do potęgi trzeciej dodać 3x kwadrat, odjąć 11x, tu w nawiasie mam 3, czyli minus 6 równa się 0, mniejsze lub równe 0. Wykonam dzielenie. Wiem, że wielomian dzieli się przez x minus 2. To wiem z treści zadania. Tutaj mam podane, że ten wielomian dzieli się przez x minus 2. Czyli już nie muszę sprawdzać, szukać dzielników, żeby wiedzieć, przez co mogę podzielić. Dzielenie mogę wykonać tak zwaną metodą tradycyjną lub schematem Hornera. Ja tutaj to podzielę w tradycyjny sposób. 3x kwadrat odjąć 11x odjąć 6. Dzielę przez x odjąć 2, czyli mam 2x kwadrat, mnożę 2x kwadrat razy x i zmiana znaku 2x kwadrat razy minus 2, czyli plus 4x kwadrat, 7x kwadrat odjąć 11x i odjąć 6 spisuję z góry. 7x kwadrat przez x to jest plus 7x, 7x razy x to jest minus 7x kwadrat i 7x razy minus 2 to jest plus 14x. Minus 11x plus 14x to jest 3x odjąć 6 i 3x odjąć 6 podzielone przez x to jest plus 3. 3 razy x minus 3x i 3 razy minus 2 plus 6. I oczywiście musi podzielić się bez reszty, ponieważ wiem, że jest podzielny przez x minus 2. Czyli w takim razie nierówność teraz wygląda w ten sposób. 2x kwadrat plus 7x plus 3 razy to, przez co dzieliłem, czyli x minus 2, ma być mniejsze lub równe 0. No i tutaj delta 49 odjąć 4 razy 2 razy 3, czyli 49 odjąć 24, czyli 25, pierwiastek z delty jest 5, czyli pierwszy x to jest minus b, czyli minus 7, plus pierwiastek z delty, czyli 5 przez 2a, czyli przez 4, minus 2 czwarte, czyli minus 1 druga. Drugi x to jest minus b, czyli minus 7, minus pierwiastek z delty przez 2a, czyli przez 4, to jest minus 12 przez 4, czyli minus 3. No i trzeci, tutaj stąd, to jest x równe 2. Nierówność minus 3 jest najmniejszym, minus 1 druga, dwójka jest największy. Współczynnik przy najwyższej potędze jest tutaj, to jest, znaczy sam współczynnik to jest to oczywiście, czyli dwójka. W takim razie od góry każdy pierwiastek jest pojedynczy, czyli wykres przechodzi na drugą stronę, mniejsze lub równe.
I mają być mniejsze lub równe od zera, czyli tutaj są wartości mniejsze od zera albo równe, czyli odpowiedź to jest x należy od minus nieskończoności do minus 3, w sumie od minus 1 drugiej do 2.